Dobra, zasady są proste. Każda winda działa. Tylko jak? To już nie powiem wam, bo to chcę, żebyście sami odkryli.
Tajemnicza, weź dodaj schody na Surface'a.
A może dodałbyś coś ciekawego do tej gry?
Dobry jesteś. Zrobię to. Żebyś wiedział.
Gra działa, gra działa, gra działa. A, luziku, wydupione, gramy sobie na komputera mam.
Witam, halo.
O, hej, hej.
Hej, hej.
Jest tam karta? Nie, nie ma.
Nie masz, niestety. Ale nie będę ci nic robić, no. No, mógłbym cię zabić, ale tego nie zrobię.
O, jak miło. Zapamiętam sobie.
Mam nadzieję.
A, spokojnie, zapamiętam. Znaczy mam demencję, ale to już taki mały szczegół. Dobra, ja już lecę do heavy.
Dobra, to idę z tobą.
Gdzieś tutaj chyba powinien być checkpoint, z tego co mi się wydaje.
Okej, okej.
Okej, never mind.
A, no dobra, ja mam.
Ej, peanut, peanut jest, peanut, peanut.
No to dobra.
A i komputer.
A. Jak świetnie. O, lepiej, chodź lepiej. Czy są windy? Nie ma wind.
Dobra. Jak to te windy? A, normalnie działają.
Okej, aha. O co z tym chodzi w końcu?
Winda, to.
Nawet nie ma guzika. Aha, bo jest niewidzialny.
A, przyjechała. Dobra, żegnam.
Wow.
Scam. Nic się nie stało.
Siema.
O, siema.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Kilo 3, has entered the facility.
Yo. Ja kiedy SL, SL, kiedy ja, SL, SL, ja kiedy SL, kiedy, ja kiedy SL.
Czemu to ty nie mogłeś niby?
No tutaj Tutaj niesubordynacja.
Bo jestem rekrutem.
Czemu ja jestem po swojej stronie?
Spadamy do Voida.
Ile ta winda
Śmiesznie już strzelił, to nawet nie ja cię strzeliłem. Tym razem.
To byłem ja.
No.
To co, do Voida spadamy, słyszałem.
No, no way, no way.
Oddałem ci, no przestań, oddałem ci.
Nasrane.
O.
Czy ten
Ale to jest checkpoint.
Tędy.
<laughs> Kurwa.
Nie, to nie poszli wprost. Nie wiem. Ciekawe.
Najmądrzejszy oddział MTF-ów, kurwa.
Ra. Dobra, ja idę się pobawić windami w takim wypadku.
No ja pierdolę, jest z nami kapitan jeszcze od siedmiu boleści.
Czy czekaj, że takie normalnie działają, tak czy jak?
No to no ja jeszcze nie widziałem różnicy w windach.
No sprawdź, GBN.
No ja sprawdzam.
Niech on sprawdzi. Może nie wróci i będzie dobrze.
Nie, bo ja byłem confused, jak rolowałem Pinata i myślałem, że po prostu wszystkie miały być takie, wiesz, z Voida, a nie były. Chciałem z tym to pogadać, ale...
Mnie odstawiło.
Czy chyba te, które nie mają Voida, są normalne.
No, bardzo prawdopodobne.
Oni są zbyt ogarnięci w tą grę.
Gdzie oni są?
Na entrance'ie.
Okej. A nie, ten cukierek. No cóż, szukam Pinata tak, to ale wątpię, żeby cokolwiek mu zrobił w tym hidem. A, fulla, okej. Ja jestem jakiś nietrzeźwy dzisiaj. Ciekawe, co tutaj w entrance'ie. Chodzi mi bardziej o ludzi niż o zwłoki, ale... Znaczy o speki niż o zwłoki ludzi, ale... Bywa. Nie bym aferkę znalazł, chociaż... Nowego. Kapitan chyba wszedł do heavy, tak to. I ktoś tutaj jedzie. Dobra, może sobie zrobimy J-builda w takim razie. Yo, ale to będę abuzował na Wallhacka. Bo to chyba daje, będzie się renderować tego ludzi za Voidem. Więc tak, ulepszara. I poszedłem na starcie w złą stronę. No, co ja przypomniałem, jest ulepszarka, no gdzieś tam. A poszedłem całkowicie gdzie indziej. Chyba. A może to był checkpoint, teraz tak myślę. No, a, to będzie wprost chyba w lewo teraz. Użyję zielonego, aby mi te hume, znaczy AHP nie spadały. Nie wiem, sobie mogę zrobić sobie aferkę, ale wydaje mi się, że tu będę bardziej musiał uciekać, jak będę walił tego, walił Pinata. Przez to, że tego komputer jest i ogółem tego typu rzeczy. Zostanie w miejscu nie będzie zbyt dobrym pomysłem w takim wypadku. Coś fioletowego mam. To jest też jakiś fajny item, okej. Jest kilka fajnych itemów.
A może przez chwilę mi mniej zabierało z tego, z coli. Przy okazji wolny slot przynajmniej tam będę miał. Kurde, boję się o medy trochę, bo nic tutaj ciekawego nie ma.
Decontamination in T-minus 30 seconds. All checkpoint doors
Okej, przynajmniej 500 jest tak to. Jakby już dupy od coli tak ostatecznie. Co się tutaj dzieje? Ten strzały cały czas. Nie, zaraz go wyciszę. Magazynek zmienię jeszcze. Jest FRM Zero. Czy go wziął, czy ten kapitan rzeczywiście poszedł do Heavy? Yo. Mogę strollować. Bo dobra, sobie stawię latarkę, albo w sumie dobra, na Epsilonie sobie dam latarkę na tego Peanuta. Ciekawe, gdzie wyjadę. I jestem w Nuke'u, okej. Ciekawe. Jakby teraz tak włączyć Nuke'a, to ludzie by się zastanawiali, jak dojść do Nuke'a. Ej, to jest ciekawe. Tak for real może być mega confusing. Tylko Gate B prowadzi do Gate'a B, tak naprawdę teraz. Znaczy, tylko Gate B prowadzi do Surface'a. Chyba że to prowadzi do Heavy, nie. Normalnie prowadzi do tego miejsca. Myślałem, że w Heavy skończę. Pan Chaosa. No dobra, zrobię sobie build pod snajperkę, wali mnie to. Dawno tego nie robiłem. Okej, mam przesrane. O! O! <laughs> Sorry, Kinka. O, to było dziwne. To było mega dziwne. On tu wyjechał. Okej. Byłem przesrane. Albo mi nie starczy, żebym chciał tak, jeżeli bym go chciał tak bić. Chociaż w sumie Chaosy są targetami, to raczej nie będzie mnie tak charge'ował. Yo. Yo! Nie wiedziałem, że masz tak mało zdrowia, tak szczerze.
Contained successfully. Containment unit Kilo 3.
Już myślałem, że jakiś chaos tu wyjedzie.
Overcharge in 3, 2, 1.
Yo.
Badnikaro, ja zapomniałam, że my jesteśmy z innych drużyn.
Tryhard jesteś.
Ja tak patrzę, co się dzieje, czemu nie strzelasz do mnie?
A ja się tylko zastanawiam, czemu ty mnie bijesz.
Wow. Wow. Siema. Siemson. Yo.
Kto ostatnio wygrał w ogóle?
Rzek?
Kto ostatnio wygrał?
Fundacja.
To znaczy SCP. Czy
Fundacja, w sensie no MTF i naukowcy.
MTF, Dobra, no tak był resp, dobra.
Znaczy nie, ja byłem tym. Kim ja byłem? Ja byłem chyba Chyba byłem...
byłeś.
Na pewno?
Nie.
Czekaj, bo ja już mam demencję, nie?
Hejka.
Się zastanawiam, czy ja uciekłem jako naukowiec, czy ja byłem guardem.
Uciekłeś.
Okej.
A nie, czekaj, nie, ty po prostu się zespiłeś. Chyba, bo ty zginąłeś chyba.
A, faktycznie, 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 dobra. Może demencja. Nie wiem, w końcu można grać w tą grę bez tego szkieleta, naprawdę.
Ja tutaj mówię, ja tu chwalę Badnikaro, aby wywaliliście radio.
No.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu, ej!
Chodźcie tu!
Nie krzycz!
No, chodźcie tu.
Chodź do windy, już!
No to A?
049 na dole, 0, 049 prowadzi do gate'a A na dole, a ta winda prowadzi do gate'a B.
No tak.
Ale nam pomogłeś, kolego!
Dzięki.
Super. I co, i teraz będziemy na zewnątrz?
Nie, teraz jesteśmy normalnie tutaj, z powrotem. Hejka.
Tak?
Wow.
A to jest schizowe.
Znaczy, to jest fajne w sumie tak wyłączenie się, jeżeli w danej rundzie, ale...
I to się
Już cię, Badnikaro, nie pochwalę.
Czemu?
Już to zrobiłem. No bo zrobiłem to i wyrzuciliście radio.
O, sorry, wszyscy wyrzucili.
Dobra, ja nie. Popatrz, zobacz na mapie, zobacz, zobacz, popatrz.
Bo widziałem, jak AB wyrzucał.
przeproś. No to co? To AB to wszyscy? Nie wiem, jak ktoś skoczy z mostu, to ty też skoczysz?
Nie, dlaczego miałbym?
możesz, nie możesz takiej presji. W sensie nie mogą na tobie.
Wow, okej, super, super. To sobie poszliśmy do lighta, nie? Poszliśmy sobie do lighta.
A jeszcze druga winda, może się uda.
Wszystkie sny mają znaczenie, moje sny.
Tak, bez kitu, no, +1. Ja mogę flesza użyć? Nie, nie chcę. Szkoda flesza.
Jak świetnie, jak świetnie.
No nieźle, dobra, to weźmy chociaż coś, jeżeli będzie się dało. O, i właśnie,
A, może jakiś nejdzik będzie. Kurczę, ciekawego.
Nie, no dobra, nawet śmieszne to jest.
No jest śmieszne w sumie, ale... Fajnie możesz tego nauczyć w jednej rundzie, potem trollować na nie. W sensie wiesz, tak ogarnąć co gdzie idzie, potem z takiego gate'a A iść do gate'a B, potem z gate'a B do nuke'a.
No. Ale to jest ciągle tak samo, czy to się randomizuje co rundę?
Ja, to się zmienia chyba, to się chyba zmienia.
A, no to
W poprzedniej rundzie, jak pojechałeś windą do elevatora, znaczy do gate'a A z entrance'a, to cię wysyłało do nuke'a.
Okej, no dobra.
Najbardziej mnie ciekawi teraz, gdzie są windy do Lighta.
<laughs> To jest dobre pytanie. Ciekawe, czy oni też się nie zastanawiają.
<laughs> A potem wychodzą w tym, wychodzą w 049 na dole.
No, może
Ej, a to jeżeli to jest, to może się tak zepsuć, że oni mogą w ogóle wyjść z Lighta? To byłby broken. Siema.
O, cześć.
O, chyba mogą, chyba mogą.
To jest problem. Ej, jak coś, GBN, wyjście jest w pomieszczeniu.
Nie, nie w Nuke'u, tylko to było.
To zjedziecie do Lighta.
Nie, słuchaj, w tym, żeby pójść do Surface'a, musisz wejść do elevatorów. W elevatorach była jedna. Pierwsze, które spotkasz po prawej chyba, albo po lewej.
Tak. Po lewej chyba.
Po lewej, po lewej.
Tak mi się wydaje, no. Ty dawaj, a nie, bo nie mamy karty, kurczę. Chciałem zobaczyć w entrance'ie, gdzie.
W ogóle, o, czekaj, to jest nuke. A, słuchaj, skoro
Dawaj.
Wyjdziemy teraz chyba w tym, w lighcie chyba, no?
Teraz będą backroomsy, zobaczysz.
<laughs> Backroomsy, nowe skity. Tak, patrz, wychodzisz, widzisz inny pokój, wiesz, backroomsy, obracasz się, nie widzisz windy.
Tak, ej, dobra, dawaj tego, chodź zobaczymy jeszcze te.
A, bez kitu, ale one chyba są zwykłe, bo to są drzwi.
A, faktycznie, a może jak się otworzy, bo one były... A nie, dobra, faktycznie, nie, to chyba są zwykłe.
Ciekawe, ciekawe.
O, scientista, a nie, w sumie ulepszare będziemy mieli.
No, na wszelkie można weź jakby nas coś tego.
A to bierz jak chcesz, bierz, pozwalam ci, no.
<laughs>
Ty, a jak się leży granat na ziemi i się rzuci inny granat, to one wybuchają oba, tak?
A czy drugi jest aktywowany i chwilę musi poczekać, aby wybuchł ten drugi.
Aha, o!
Dwa zielone.
Ta?
Naprawdę, naprawdę.
Nie.
Ale
Spodziewałem się tego. Za bardzo, za bardzo się tego spodziewałem.
Oby dojechali tego musicie.
Dzień dobry. Siema.
Ten ząbek na was czeka.
Jo, a gdzie my wyjdziemy?
Samego dojedziemy.
Co to za wypocuch? GBN, to ty jesteś tym...
Jo, ale fajny celownik.
Jestem szpiegiem.
O, zombiak! Dzięki za kita. Ale schiza. A czekaj, gdzie był nuke? Gdzie był nuke? Peanut! A ogółem to nuka nie ma w gate'cie, nie? Wcale. Wcale nie ma nuka w gate'cie. Oczywiście kłamie właśnie. To był chyba Dalbo, tylko zębek.
Wow. Po połowie oni nie wyjdą. Bo nic nie polali na Surface'a, Nuke był w tym, Nuke był w windach do Lighta. Chyba, no to nie powinni wyjść na Surface'a. Wow. Wow.
Gdzie się?
Nie, top 10 wind to jest ta z Lighta na Surface'a.
Real, real, real.
No, zajebiście, zajebiste są te windy update pokczą, to jebane.
No, oczywiście.